Niewiele jest rzeczy zdolnych do tego, żeby zmusić mnie do wstania o 5 rano w wolny dzień, ale najwyraźniej bilety do Wrocławia za 14 zł są jedną z tych rzeczy. Tak wyszło. No i zapraszam Was na krótką wycieczkę po stolicy Dolnego Śląska. A zwiedzanie zaczynamy od odwiedzin we wrocławskim zoo. I chociaż nie jestem jakimś wielkim fanem tego typu miejsc, to trzeba przyznać, że robi ono wrażenie. Teren jest bardzo rozległy, atrakcji cała masa i naprawdę spokojnie na zwiedzanie można przeznaczyć cały dzień. Warto tylko kupić bilety online i w ten sposób unikniecie stania w przynajmniej jednej z wielu kolejek. Niestety my byliśmy zmuszeni odpuścić sobie Afrykarium, ponieważ kolejka no przynajmniej na godzinę stania, jak nie lepiej, no i mimo iż to było to, na czym tak naprawdę najbardziej mi zależało, no to zdecydowaliśmy sobie darować. No więc trzeba będzie do Wrocławia jeszcze kiedyś przyjechać i Afrykarium odwiedzić. Dzisiaj sobie darowaliśmy, zmęczenie wzięło górę. Jako środek transportu wybraliśmy miejskie rowery. Wypożyczyć je można w prosty sposób dzięki aplikacji i trzeba przyznać, że całkiem dobrze sprawdzają się jako środek lokomocji we Wrocławiu. Przez kilka kolejnych godzin snuliśmy się po mieście bez większego celu, odwiedzając co ciekawsze punkty.
Byliśmy głodni i zmęczeni, teraz jesteśmy już tylko zmęczeni. No ale wyśpimy się w pociągu w drodze powrotnej. Trzeba przyznać, że jedzenie w knajpie o nazwie Święty Jan naprawdę dobre. Do tego w całkiem przyzwoitych cenach i spore porcje, także ja jestem zadowolony, Dominika też. No i kontynuujemy snucie się po Wrocławiu. Pora pożegnać się z Wrocławiem. Nie da się ukryć, że Dominika zna to miasto dużo lepiej ode mnie. Ja tak naprawdę byłem we Wrocławiu do tej pory raz, w dodatku na wyjeździe służbowym, więc zwiedzanie, poznawanie miasta nie było wtedy priorytetem i też nie było za bardzo czasu na to. No i po tej dzisiejszej jednodniowej eskapadzie ciężko cokolwiek sensownego powiedzieć. No na pewno jest to miasto ładne, na pewno robi wrażenie i jest warte odwiedzenia. Ja myślę, że przynajmniej jeszcze raz tu zajrzę w najbliższym czasie, chociażby ze względu na Afrykarium, które dzisiaj niestety musieliśmy ominąć. No ale udało się w miarę sporo kilometrów pokonać, dosyć dużo zobaczyć. Jak na jednodniową wycieczkę na pewno spoko. Jeżeli nie lubicie tłumów, no to majówka nie jest najlepszym momentem na odwiedzanie Wrocławia. Zresztą majówka nie jest najlepszym momentem na odwiedzanie jakiegokolwiek miejsca, bo wszędzie są tłumy. No tak się złożyło, że nam akurat pasowało dzisiaj tu przyjechać tylko na jeden dzień. Także pierwsze koty za płoty, myślę, że tak to można podsumować. No i za nami dwa intensywne pierwsze dwa dni majówki, a następne dwa to już totalny chill out, luz. Także następny film na pewno już będzie z innych terminów. Mamy pewne plany, nie będę na razie zdradzał jakie, no ale myślę, że do zobaczenia wkrótce. No i jak zwykle zachęcam do śledzenia kanału, nie namawiam, ale zachęcam. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. No i do zobaczenia niebawem.